Cześć, witam Was serdecznie. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak ogromna jest różnica pomiędzy cenami wynajmu mieszkania w Glasgow, a cenami wynajmu mieszkania w Londynie. I tak, tak, wiem, nie mieszkałem nigdy w Londynie, mieszkałem w Brighton, ale ceny mieszkań w Brighton i w Londynie są prawie takie same, a Londyn jest po prostu nieco popularniejszy. Ten filmik na pewno będzie pomocny osobom, które myślą o przeprowadzce w przyszłości do Wielkiej Brytanii i zastanawiają się, do jakiego miejsca dokładnie się udać, by albo szybko zarobić, albo się osiedlić na stałe. I sądzę, że ten filmik może Wam bardzo pomóc. Zapraszam. Ok, jak widzimy, po lewej stronie jest Glasgow, po prawej stronie mamy Londyn. Wyszukałem mieszkań jednopokojowych, zarówno po lewej, jak i po prawej stronie. Trzeba zaznaczyć od razu, że jest różnica, jeśli chodzi o nazewnictwo w mieszkaniach w Polsce i w Wielkiej Brytanii, czyli jednopokojowe w Wielkiej Brytanii równa się dwupokojowe w Polsce. A dokładniej one bedroom flat to znaczy jedna sypialnia i salon. W Polsce one bedroom flat to znaczy studio flat, czyli kawalerka. Użyłem takich filtrów jak po prostu flat, czyli samo mieszkanie, jednopokojowe i umeblowane, żeby od razu po wyjściu z samolotu nie martwić się, czy po przeprowadzce z innego miasta. Nie, nie trzeba nic kupować dodatkowego, wprowadzacie się i mieszkacie. I tak samo jest tutaj w Londynie. Mieszkanie. Dobra, no to nie patrzymy, to są jakieś sponsorowane, wyjątkowe sytuacje. Tutaj mamy już normalne mieszkania. One bedroom apartment, one bedroom apartment. Porównajmy sobie. Tutaj mamy Londyn, czyli tak nam to... No, bardzo y, podobają mi się zdjęcia, jak bardzo zróżnicowane ktoś zrobił. Aha, czyli mamy y, salon połączony z kuchnią, z wnęką kuchenną, wisząca mikrofalówka na ścianie, e, sypialnia. No to jest jakiś, to jest chyba jakiś domu na poddaszu mieszkanie. A, no to nie jest aż takie centrum Londynu. Bym powiedział, nawet jest poza granicami. No i dobra, no ile kosztuje? tysiąc sześćset funtów, matko kochana. Jeden pokój, wyobraźcie sobie, jeden pokój, czyli jak, jest, <laughs> jak, jak z dziewczyną czy z chłopakiem się przeprowadzicie, to musicie to podzielić na pół. A, a to jest, no tak, do tego jeszcze dochodzą wam rachunki. No to w dwóch kołach ja sądzę, żebyście się zamknęli w tym Londynie za to mieszkanie. No i tutaj mamy za siedemset funtów, co i tak jest bardzo zawyżoną ceną, bo to jest ścisłe centrum na pewno. No właśnie, jest zaraz przy centrum Glasgow. No i tak się prezentuje. Prezentuje się nieco gorzej, chociaż oddzielna kuchnia. Fajnie umeblowana. No, dosyć mała łazienka. Tutaj mamy sypialnię.
Nie, no jest spoko. No i zobaczcie. I cena. Tutaj też oczywiście rachunki są niewliczone. No ale cena jest y, dwa razy, ponad dwa razy niższa niż w Londynie takiego mieszkania. No dobra, no to ogólnie tak przejdźmy wzrokowo, nie będę wam pokazywał każdego oddzielnie, bo sami możecie sobie wejść na tę stronę, ja tylko chcę wam mniej więcej przybliżyć, jak to wygląda. E, czyli patrzcie, no, no jednopokojowe mieszkanie i to wszystkie są e, mniej więcej w centrum, bo zaznaczyłem, że jest zero mil od centrum. Czyli tak, pięćset, sześćset funtów, dwieście to jest jakaś pewnie rudera, siedemset siedemdziesiąt dziewięć to jest zawyżone, ale widać, że jest bardzo nowoczesne. No, tutaj są trochę droższe mieszkania, trzysta, czterysta, no widzimy tak poniżej tysiąca, wszystko jest poniżej tysiąca, nie? Jednopokojowe mieszkanie w centrum, zaznaczam, bo poza centrum za takie mieszkanie by się zapłacili czterysta funtów. A tutaj w Londynie, no to widzimy, no to tu jeden wyjątek, a to jest dzielone mieszkanie, share, czyli tutaj macie, ktoś mieszka wam pewnie w salonie, a wy macie tylko sypialnię. Eee, tysiąc pięćset, tysiąc pięćset, tysiąc trzysta, tysiąc siedemset, tysiąc czterysta, tysiąc trzysta, bla, bla, bla. Wszystko powyżej tysiąca, grubo powyżej tysiąca e, za mieszkania w centrum. Aktualnie jesteśmy na etapie szukania trzypokojowego mieszkania do wynajęcia wraz z Amelie. E, ja chcę mieć swój pokój, Amelie chce mieć oddzielny pokój dla gości, wiadomo, jeszcze sypialnia i salon do tego dochodzi. I szukamy sobie takiego mieszkania, no i spójrzmy, ile nas takie mieszkanie może kosztować. Wziąłem cenę od najniższej, no i mamy czterysta pięćdziesiąt funtów, czterysta siedemdziesiąt pięć, czterysta dziewięćdziesiąt pięć, pięćset siedemdziesiąt pięć. Wiadomo, że to nie jest w jakichś em, genialnych okolicach pewnie. Tutaj akurat pokazuje nam nieumeblowane, mimo że kliknąłem umeblowane tylko. Cholera jasna, no ale dobra. Za taką cenę, no to rzeczywiście można sobie wstawić tutaj meble i żyć. Patrzcie, to jest taki jakby dwupiętrowy, dwupiętrowy apartament. Macie schody na górę. Gdzie on się znajduje? Niedaleko centrum, naprawdę niedaleko. Ja mieszkam tutaj i mam piętnaście minut samochodem, więc tutaj jest y, jakieś dziesięć minut, coś takiego. Um, no, no i patrzcie, no to jest śmieszna cena. No naprawdę, za taką cenę to możecie najwyżej wynająć sobie pokój w Londynie. I tyle. Tyle możecie pomarzyć. A tutaj trzy pokoje plus salon. No i dobra, spójrzmy na to samo w Londynie. Cena jest filtrowana od najniższej, no to już widzimy, że najniższe to już tysiąc pięćset funtów. Tutaj akurat za dom, co mnie i tak dziwi. Spójrzmy, gdzie jest ten dom. No też nie jest umeblowany. Um, gdzie ten dom się znajduje?
No, na obrzeżach, na obrzeżach Londynu, już prawie na samym końcu. To odległość od stąd do Londynu, no ja tu mieszkałem w Brighton. No ale dobra, to w sumie rzeczywiście nie jest aż tak źle. No ale o wiele, o wiele drożej niż, niż w Glasgow. No i dobra, tysiąc pięćset, tysiąc pięćset, tysiąc pięćset, tysiąc pięćset i tak dalej, i tak dalej, lecimy. I tak wyglądają te ceny. Mniej więcej od, naj, od najtańszej. Jak weźmiemy od najwyższej, uuu, sześć tysięcy, kto, kogoś chyba zdrowo pogrzało. No ale dobra, to jest coś normalniejszego już trzy i pół, trzy i pół, dwa, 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 dwa. To są najniższe. Tutaj mamy za siedem. Co? dziewięćdziesiąt jeden tysięcy za miesiąc? To chyba nie muszę więcej nagrywać, żeby udowodnić wam, że mieszkania w Londynie nie są zbyt tanie. <laughs> O kurna mać, ale apartament. dziewięćdziesiąt, ale trzeba być, ale trzeba być głupim, żeby tyle płacić za wynajem. Przecież za te ceny można kupić mieszkanie. Spokojnie. Patrzcie, no to, <laughs> no dobra, dobra, to jest złe porównanie, bo Londyn to wiadomo, Londyn tam są jakieś w ogóle nie z tej ziemi rzeczy do wynajęcia, no ale siedemdziesiąt cztery tysiące za miesiąc, pięćdziesiąt dwa tysiące za <laughs> miesiąc, a tutaj to ja uważałem, że to ja uważałem, że sześć tysięcy to jest dużo. To są grosze w porównaniu do Londynu. No ale dobra, to już tak, wiecie, że do tego trzeba, nie, nie można poważnie podchodzić. Realnie rzecz biorąc, mieszkania są o wiele, wiele tańsze w Glasgow. Kupno ich tak samo jest o wiele tańsze. Za dziewięćdziesiąt tysięcy funtów na Gowanie widziałem, że możecie sobie kupić już, Govan to jest dzielnica Glasgow, że możecie sobie kupić już domek dwupokojowy z salonem. Kupić. I zaraz koło centrum. A w, w Brighton na przykład, gdzie mieszkałem, za dwupokojowe mieszkanie z salonem trzeba było zapłacić dwieście czterdzieści tysięcy funtów. I ja tu nie mówię o nowym budownictwie, jakimś pięknym apartamencie, tylko o jakimś podłym, zapyziałym mieszkaniu ze starą wykładziną, która już tam pamięta czasy Churchilla pewnie. Także jeśli ktoś myśli nad przeprowadzką, na przykład z południa Anglii i zastanawia się, gdzie się przeprowadzić, no to ja polecam patrzeć na północ Anglii albo Szkocję, te tereny, bo jeśli macie rodzinę i chcecie jakoś fajnie i godnie żyć, no to pff, ja, nie utrzymacie się w, tak w, na południu, jeśli macie jakiś, jakąś normalną pracę. Tutaj um, w Glasgow spokojnie pracując w jakimś supermarkecie, um, nie wiem, jak macie dziewczynę, wasza dziewczyna pracuje też za minimalną i wy płaci, pracujecie za minimalną, jesteście w stanie wynająć sobie spokojnie dwupokojowe czy nawet trzypokojowe mieszkanie e, z salonem, umeblowane, e, niedaleko centrum e, i jeszcze odkładać sobie co miesiąc jakąś kasę, jeśli nie jesteście zbyt rozrzutni. A jeśli chcecie kupić, do, wynająć dokładnie w tych samych warunkach coś w Londynie czy w Brighton, no to wyjdziecie prawie na zero. Dobra, to tyle na dzisiaj. Taki filmik mniej więcej orientacyjny. Wiadomo, że nie, nie, jeśli chcecie zobaczyć więcej detali, to wejdźcie sobie na tę stronę i sami sobie poszukajcie. No, to dzięki za uwagę. Na razie, pa.